Rey zawsze wewnątrz czuła, że to prawda, bo gdy weszła do świątyni, usłyszała słowa Misa być ostatnim Jedi. Kurde, dość ciekawy ten skrót ósmy. Znaczy, co wy tak wcześniej tutaj... Znaczy, nie, to, <laughs> to nic ważnego, to tylko ten, to e, e, nic nie widzieliście. Witam wszystkich. Chciałbym dzisiaj jeszcze raz wrócić do tematu nazwy The Last Jedi oraz teorii z nią związanych. Jeśli wiecie, ostatnio dawałem film na temat tytułu Ostatni Jedi zaraz po jego ujawnieniu, ale było tam kilka rzeczy, o których nie powiedziałem oraz pojawiły się nowe teorie. Zaczynając na przykład, dużo osób w komentarzach napisało, że słowo Jedi może oznaczać także liczbę mnogą. Tak, macie rację i chciałem właśnie teorię tego rodzaju zachować na ten film, bo wiem, że nazwa Jedi może oznaczać liczbę mnogą i to może <laughs> oznaczać, że nagle okaże się, że mamy także innych Jedi. Wiecie, może i warto byłoby poczekać na oficjalną polską nazwę, bo gdyby tak naprawdę ostro to spolszczyli, to może okazałoby się, że film nazywa się po polsku Ostatnie Jedie <laughs> albo Jedajce i sprawa wtedy byłaby bardziej klarowna. Ale wracając, zacznijmy od Rey i teorii, że ona i Luke mogą być ostatnimi Jedi. I to wcale nie znaczy, że Luke zginie, bo ci, którzy śledzą Marka Hamilla, czyli aktora grającego Luke'a w internecie, wiedzą, że aktor pod koniec zdjęć do ósmego epizodu, uwaga, mały spoiler, zgolił brodę i powiedział, żeby się nie martwić, bo zapuści ją do epizodu dziewiątego. Co to oznacza? Albo Mark Hamill dał mały spoiler oznaczający, że Luke nie zginie w ósmym epizodzie, <laughs> albo najzwyczajniej w świecie ściemniał, ale niezależnie czy ściemniał, czy nie, jak dla mnie nie wydaje mi się, że postać Luke'a zobaczymy tylko i wyłącznie w ósmym epizodzie. Ale co chodzi o samą teorię Rey i Luke będą ostatnimi Jedi, tutaj małym ale do tej teorii są słowa samej aktorki Daisy Ridley grającej postać Rey, która powiedziała to. Nie wiem, czy jestem Jedi, myślę, że raczej nie. Czyli z tego cytatu możemy wywnioskować, że Rey nie uważa siebie do końca za Jedi i zobaczymy w ósmej części, czy zostanie ona Jedi, a może zostanie ona kimś zupełnie innym, bo nie zapominajmy, że Disney zapowiedział, że doda do kanonu Gwiezdnych Wojen nowe rzeczy. Kto wie, być może stworzenie czegoś na podobieństwo szarych Jedi właśnie będzie jednym z takich pomysłów. Zobaczymy. Jednak wracając do teorii ostatniej Jedi jako liczby mnogiej, może to także dotyczyć postaci Luke'a i Kylo. Nie zapominajmy, że Kylo Ren był szkolony na Jedi, więc można powiedzieć, że formalnie on, jak i Luke są ostatnimi żyjącymi Jedi. W dodatku Kylo chciał być taki sam jak swój dziadek, który, jakby nie patrzeć, ostatecznie nawrócił się na jasną stronę mocy, no i jakby nie patrzeć, był kiedyś Jedi.
I am a Jedi, like my father before me.
Więc kto wie, jak w ósmym czy dziewiątym epizodzie potoczą się dzieje Bena Solo. Od teraz zostanę tym, kim zawsze chciałem być. Konserwatorem powierzchni płaskich. Jednak najciekawszą teorią jest ta, że ostatni Jedi może być Snoke. Po zabiciu uczniów Akademii Luke'a wydawałoby się, że podobnie jak Yoda, Luke uda się na wygnanie. Jednak tego nie zrobił, rozpoczął poszukiwania pierwszej świątyni Jedi. A co jeśli na przykład dowie się tam tajemnicy o Snoke'u, kim on tak naprawdę jest? A co jeśli okaże się, że tak naprawdę jest on jednym z pierwszych Jedi wiele, wiele tysięcy lat temu? Jakby nie patrzeć, nazwa First Order, First, pierwszy, mimo że w Polsce jest przetłumaczony jako najwyższy. Czy na przykład miecz Kylo Rena, który, no jakby nie patrzeć, jest bardzo wzorowany na takim starożytnym wyglądzie. Widać, że Snoke jest ranny i być może był on kiedyś Jedi, albo jak to woli, ostatnim Jedi, albo jak to woli, ostatnim upadłym Jedi, który może pochodzi jeszcze za początków czasów Starej Republiki, któremu dopiero teraz udało się powrócić, bo dopiero teraz wystarczająco udało mu się wyleczyć swoje rany. Cóż, nazwa Ostatni Jedi na pierwszy rzut oka wskazuje postać Luke'a. A co jeśli twórcy specjalnie zrobili taki trik, żeby ukryć w tytule pewną tajemnicę? Co jeśli na przykład wszyscy przekonani, że ostatnim Jedi będzie Luke, pójdą do kina i okaże się coś zupełnie innego, na przykład, że chodzi o kogoś innego, Snoke'a. Ale jest jeszcze jedna teoria. Podobna teoria, która mówi, że nazwa Ostatni Jedi nie dotyczy postaci Luke'a, ale właśnie innego, innego ostatniego Jedi z przeszłości. Co jeśli w świątyni Jedi Luke odnajdzie wiedzę ostatniego Jedi z pierwszych Jedi, czyli Bendu. Dla tych, którzy nie wiedzą, Bendu jest oryginalną nazwą użytkowników mocy stworzoną przez George'a Lucasa. Postać Bendu pojawiła się w trzecim sezonie Rebeliantów i jak wiemy, reprezentuje on kogoś, kto stoi po środku między jasną a ciemną stroną mocy.
Jedi and Sith wield the Ashla and Bogan, the light and the dark. I'm the one in the middle, the Bendu.
Wiecie, coś takiego też dobrze by pasowało do teorii, że Rey będzie pierwszym nowym szarym Jedi. Nie zapominajmy, że Disney pokazał już w Rebeliantach, jak i w Łotrze jeden, że lubi się inspirować pierwotnymi założeniami George'a Lucasa, tymi pierwotnymi pomysłami, jak na początku miał wyglądać świat Gwiezdnych Wojen, bo uwierzcie mi, że do, do czasu wydania Nowej Nadziei sporo rzeczy uległo zmianie. Więc kto wie, może teoria tego rodzaju nie do końca jest taka szalona, ale jak zwykle możecie pisać w komentarzach, co wy sądzicie na temat teorii, które powiedziałem w tym filmie, jak i możecie głosować w kartach w prawym górnym rogu, do kogo najlepiej według was odnosi się nazwa Ostatni Jedi. Oczywiście pokazałem tutaj najciekawsze z teorii. Oczywiście, wiecie, w internecie można jeszcze znaleźć więcej mniej sensownych teorii, jak na przykład ostatnio natknąłem się na to, że ostatnim Jedi jest Ahsoka.
Nie jestem już Jedi.
Eee, tak.
Nie jestem już Jedi.
Wydaje mi się,
Nie jestem już Jedi.
że ta teoria ma w stu procentach
Nie jestem już Jedi. Nie jestem już Jedi.
sens. Wiecie, śmieszne jest to, że mam czasami takie wrażenie, że wystarczy dać jakąkolwiek postać z uniwersum Gwiezdnych Wojen, która kiedykolwiek występowała i to jest ostatni Jedi, wiecie, nie wiem, ten z Mrocznego Widma, on się nazywał Watto. Kurde, może on jest ostatnim Jedi, no bo w końcu, wiecie, umie latać, mocno te sprawy. Albo wiecie co, może Jabba jest ostatnim Jedi, no kurde, w końcu kto wie, albo, <laughs> albo ten gość od Lando, jakkolwiek on się, kurde, nazywał. Nie no, serio, moim zdaniem ostatnim Jedi jest jeden z droidów, bo kurwa, dlaczego nie? Jak dla mnie na dzień dzisiejszy, niezależnie czy w trakcie filmu okaże się, że wiecie, ostatnim Jedi będzie Luke i nie wiem, Rey, Kylo, czy kto tam, kogo tam sobie wybierzecie, niezależnie jak okaże się w filmie, na dzień dzisiejszy dla mnie ta nazwa oznacza postać Luke'a. Dlaczego? Po pierwsze, on zawsze był nazywany ostatnim Jedi, czy to w jeszcze za czasów oryginalnej trylogii,
The last of the Jedi will you be?
czy na przykład w samym Przebudzeniu Mocy, na przykład podczas napisów początkowych w Gwiezdnych Wojnach mogliśmy to wyczytać, albo nawet powiedział to sam Snoke.
The droid will soon be delivered to the Resistance, leading them to the last Jedi.
Póki co, moim zdaniem, ostatni Jedi Luke. Co prawda to nie jest ostateczne zdanie, no bo mogę je zmienić do, do ósmej części, no jeszcze sporo czasu zostało. Nawet wiecie, mogę, może zmienię je po zobaczeniu oficjalnej zapowiedzi ósmego epizodu, ale wiecie, oficjalnej zapowiedzi, nie tych <laughs> czasami fejkowych zapowiedzi, które mi wysyłacie.
Nie zdziwiło was czasami, że jak mi wysyłacie jakąś zapowiedź z początku stycznia ósmego epizodu, nie zdziwiło was, że na, po, na początku stycznia pojawiła się zapowiedź, a dopiero teraz pojawiła się nazwa ósmego epizodu? Nie zalatuje wam to fejkiem. <laughs> Ale wiecie. Tak jak mówiłem, jak dla mnie nazwa oznacza, że ten film będzie skupiony na postaci Luke'a, czyli na ostatnim Jedi. Niezależnie czy Luke będzie szkolił, szkolił Rey na Jedi, czy nie, dla mnie oznacza, że na nim będzie skupiona akcja, no bo w końcu jakby nie patrzeć, to formalnie on jest ostatnim, na początku ósmej części to on formalnie będzie ostatnim żyjącym Jedi. A co do tego, czy będą jacyś inni użytkownicy mocy nazywani Jedi czy nie,
If Skywalker returns, the new Jedi will rise.
to się zobaczy, bo być może Rey zostanie Jedi, a właśnie być może zostanie kimś innym. Nie zdziwiłbym się, gdyby właśnie została kimś w stylu szarego Jedi, bo no wiecie, znowu by było, że co? Luke szkoliłby Rey, później by, <laughs> później by umarł, powiedziałby Rey, że ona jest ostatnim Jedi, ona by tam walczyła ze Snoke'iem i Kylo, na końcu ona by nawróciła Kylo na jasną stronę, Snoke by zginął, a później co? Byłaby, nie wiem, dziesiąta część, czyli kolejna trylogia i co? Później by się okazało, że co? Będzie Rey stara, będzie miała Rey dzieci, jedno z dzieci przejdzie na ciemną stronę mocy, bo no wiecie, pff, znowu to samo powtarzać. Raczej nie będą znowu chcieli powtarzać historii oryginalnej trylogii po raz osiemnasty, więc możemy spodziewać się tutaj czegoś oryginalnego, ale póki co, jak dla mnie, temat jest wyczerpany. Może jeszcze kiedyś do niego wrócimy. Oczywiście możecie pisać, co wy o tym sądzicie, jak i głosować w kartach w prawym górnym rogu, bo tematów póki co chodzi o Gwiezdne Wojny, o których można rozmawiać, jest wiele. Na przykład temat Rey Kenobi, który mi cały czas spamujecie. Ja ten temat y, odkładałem, ponieważ w kolejnym odcinku Rebeliantów okaże się, kim jest matka Sabine. To mi by pomogło z tą teorią, ale że po pierwsze twórcy zrobili sobie miesiąc przerwy pomiędzy odcinkami i że wy cały czas chcecie tą teorię, to tą teorię postaram się nagrać, a póki co tyle z mojej strony. Trzymajcie się, niech moc będzie z wami. Oczywiście błaganie o lajki, bo... <laughs> błaganie o lajki. Żartuję, musisz dać lajka. Zrób to.
I shouldn't.
Do it.